Zaraz będziemy chodzić po Pradze, odkrywać skarby Warszawy. Jedzie mój przewodnik. Cześć! Cześć! Poznajcie Karola.
Bulskiego.
I dzisiaj zabierze Karol nas w specjalne miejsca na Pradze, bo Praga nie jest oczywista i nie będziemy się kierować przewodnikiem żadnym pisanym, tylko ty jesteś naszym przewodnikiem i naszym autorytetem.
Mówią, ludzki przewodnik, tak, lokalny, tutaj wyrosły z prawobrzeżnych mazowieckich gleb, nie całkiem jałowych. Kiedyś Pragi nie lubiłem, jak byłem jeszcze na etapie liceum, tak gdzieś sam początek studiów, to był moment, kiedy zaczynałem lubić Pragę. Nie lubiłem Pragi, nie lubiłem Grochowa, na Grochowie bywałem wtedy częściej, bo wydawały mi się zapyziałe. A jeszcze jak byłem dzieckiem i chodziłem z mamą na dworzec wileński ulicą Targową, jeździliśmy właśnie do babci do Łochowa, to pamiętam, że Różycki, który jeszcze wtedy żył w jakiejś mierze, ludzie z wielkimi torbami, którzy tam się przemieszczali, ta ciżba ludzka, wydawała mi się nawet trochę, trochę straszna. No ale potem jak sobie zebrałem do kupy to wszystko, o czym powiedziałem i jeszcze różne inne rzeczy, no to zacząłem dostrzegać magię w Pradze, zupełnie jak dziecko, tak jak weźmie kijek i ma karabin, tak jak ja patrzyłem na stare kamienice, to czułem, że czas nie płynie tak jak zegary by to sugerowały. Jezu, przepraszam za tę <laughs> bardzo taką złej jakości metaforę.
Na przodu!
Karol, gdzie jesteśmy?
My jesteśmy przy piekarni bardzo wspaniałej, przy ulicy Jadowskiej.
Aha.
To jest piekarnia, która istnieje od połowy pierwszej lat 80. Natomiast od 2000 roku jest tu również Muzeum Chleba założone przez pana Mariana Pozorka, który sam był żywą reklamą tego muzeum.
Aha.
Jak się do niego tutaj przyszło, bo trzeba było się umawiać na zwiedzanie, ale oczywiście bardzo chętnie się pan Marian umawiał, no to mógł opowiadać o tych wszystkich dzieżach czy innych naczyniach do ciasta, dyplomach cechu piekarzy, przepisach. Jak się tu przyszło z dziećmi, no to każde dziecko dostawało po bułce, no bo pan Marian mówił, no jak to możliwe, żeby do piekarza przyszły dzieci i żeby wyszły głodne. Warto tu przychodzić po chleb. Klimat jest bardzo swojski. Pracuje tu kot imieniem Kicia. Wcześniej był kot, który był cały biały, chociaż jak mu się człowiek lepiej przyjrzał, to on futro miał szare, ale był po prostu w mące. Polecam chleb na przykład gryczany, jest bardzo dobry. Zwykły razowy też jest pyszny, pieczony na liściach kapusty jeszcze jest inny i dużo innych wariantów. Bułeczki żytnie na zakwasie też są świetne i bardzo wspaniałe. Nie jestem fanem ciast, ale na Wielkanoc próbowałem tu kawałka mazurka. No i był absolutnie fenomenalny tenże mazurek.
Fantastyczny. To sprawdzimy. Wejdziemy tam do środka.
A sprawdźmy.
Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam Państwa na przepyszne jagodzianeczki.
Dzień dobry, dzień dobry. Są legendarne, tak słyszeliśmy.
Dużo jagód, ciasta mało. Przepyszne ciasta, mamy świeżutkie, takie wianuszki z serem i rodzynką, wszystko super świeże.
Mhm. Doskonałe, to przepięknie wygląda.
Przepyszne drożdżóweczki, przepyszne lody mamy. Mamy na przykład włoski z oliwkami i z tym, <clears throat> z suszonym pomidorem z pokrzywą. Bardzo zdrowy, dobry chlebek, oczyszczający organizm i po prostu bakteriobójczy, na czasie taki dobry.
Z pokrzywą? Ten z pokrzywą, tak?
Tak, gryczano-cebulkowy, jest, proszę Pani, jabłko żurawina razowy, sandomierski przepyszny żytni chlebek, no jest wiele innych, dyniowy,
Aha. Ja to chyba ten, ja bym się skusiła na ten chleb z pokrzywą.
otrębowy, żytni.
Ja ostatnio bardzo lubię pokrzywę.
Bardzo proszę, czy pokroić Pani na maszynie?
A poproszę.
Jeszcze za komuny, jako mały chłopczyk, stałem w kolejce po chleb z mamą i miałem pilnować jej roweru, ale mi było źle samemu na ulicy, więc wszedłem za mamą do tej piekarni i rower zaraz ukradli.
O matko.
Więc to takie były wtedy potworne czasy.
Nasze rowery też tam stoją.
Ale to one są bezpieczne. To są, my jesteśmy stąd, ja jestem stąd, także tych rowerów absolutnie nikt nie tknie.
To są bezpieczne, nie?
Natomiast no, ta piekarnia jest w tym sensie, że tu się przychodzi rano. Ta piekarnia jest czynna od 6 rano, a kiedyś jeszcze do niedawna była czynna od 4.
Taka klasyczna zapiekarnia.
No tylko z tym, że z powrotem już jest.
Ale już o 4:00 sprzedajemy. Nie, to znaczy ja przychodzę o 4:00, jest krojenie na opiekę, bo te siostry zakonne biorą z
Mhm. Jasne.
Aha.
Kawęczyńskiej i ja już jestem o 4:00, a jak jestem, to sprzedaję.
Aha, czyli...
No, także można już o 4:00 kupować, do 17:00.
A.
Od poniedziałku można przyjść, tak?
Czyli od 4:00 po imprezie można. Nie padniemy z głodu. I specjalnością zakładu są jagodzianki, tak?
No obecnie tak, a zwykle to jeszcze przepyszne pączki pieczemy, ale teraz jest sezon na jagodzianeczki, więc trzeba jeść jagódki, bo są bardzo zdrowe na oczy.
Tak, bo zdrowe.
No, dziękujemy bardzo.
Czy jeszcze coś będzie do tych chlebów, czy nie?
To wszystko.
To wszystko.
Nie mogłam się doczekać smaku i musiałam zjeść kawałek.
Tak.
Doskonałe. Magia.
Wspaniale.
I Karol jeszcze poczeka. Z kawą go zjemy.
Z kawą, no.
Tak, ale ja już nie. Ja już teraz.
I trudno się powstrzymać.
Doskonałe.
Kamienica na Łomżyńskiej 44. Ona wystąpiła, podobnie jak i nasyp, w takim zapomnianym trochę filmie Abel, twój brat.
Zupełnie zapomniany, bo ja nic nie pamiętam. Zupełnie zapomniałam o tym filmie.
Około 70 roku zrobiony ten film.
Aha. No to mam prawo, jeszcze mnie nie było.
Tak, no, mnie też nie. Zrobiony właśnie tutaj na nasypie. Możemy tutaj się zatrzymać, przypiąć nasze stalowe rumaki i wespniemy się.
Aha. Dobra. Bambusowe, przepraszam. Jeden jest z bambusa.
Przepraszam, na tenże nasyp.
<laughs> Idziemy za Karolem. Tajemnicze miejsce.
Teraz będzie trochę wspinaczki, może nie są to Himalaje, ale jednak ważny punkt dla topografii tego miejsca. Miejsce wielu rozmaitych inicjacji.
Dobra, czekaj, Karol. Jakich inicjacji?
No, inicjacji Takich, które nas no, wprowadzają w coraz późniejsze dzieciństwo albo czasem nawet dorosłość.
Czyli mówimy o takich antropologicznych inicjacjach, które każdy z nas przechodzi po swojemu, a nie jakieś...
No tak. Tak, w sensie tutaj się chodzi, żeby palić pierwszego papierosa, tu się obala pierwszego jabola, tu się nawet czasem chadza na randki, także pierwsze, a czasem i drugie, prawda?
Okej. No tak. Pierwsze.
No przecież
No jak to woli. Czasem jest ciąg dalszy, nie?
nie musi to być przecież koniecznie Plac Zbawiciela albo jakaś najdroższa kawiarnia na Nowym Świecie.
Nie.
Może być też nasyp tutaj na Szmulkach. Także i to jest też pokazywane w filmach, na przykład w filmie To ja złodziej, gdzie chłopaki
To ja złodziej jestem. To ja złodziej jestem. To ja złodziej jestem.
chodzą właśnie po tym nasypie i mówią o tym, że lepiej zrobić jeden skok niż w warsztacie samochodowym zasuwać przez cały miesiąc, pijąc być może pierwsze w życiu piwo. A my wejdziemy, my już jesteśmy dorośli, więc możemy sobie bez wyrzutów sumienia czy fałszywego wstydu wejść na ten nasyp i spojrzeć, jak ładnie Szmulki i targówek fabryczny z niego wyglądają.
Nie, ma to logikę swoją. Idziemy, idziemy.
Coś pięknego.
Mam cię. <laughs> Musisz być bliżej, nie? Dobra. Jesteśmy na samym szczycie. Widzimy te dwie strony świata.
Jesteśmy.
Mamy swój pierwszy raz, ja mam swój pierwszy raz na nasypie. Moja inicjacja.
<laughs> Tak, ja już któryś raz na tym nasypie.
<laughs> No tak. Ty już jesteś tym wprowadzającym, ty jesteś tym mistrzem ceremonii.
Nasyp, który rozdziela dla dwa światy. Kiedyś dzieciaki walczyły tu na piguły śnieżne i opowiadały sobie legendy o tym, co jest po drugiej stronie, a my już wiemy, że tam jest targówek fabryczny, dzielnica, z której Józef Balcerek tak bardzo się nie chciał wyprowadzić na Ursynów, czyli na Wiochę, jak to określiła jego żona.
Aha. No tak.
Też bardzo charakterna i klimatyczna dzielnica, ten targówek fabryczny. No a tu mamy Szmulki. Tam dalej majaczy wieża Bazyliki przy Kawęczyńskiej. Bazylika mało znana warszawiakom. Tu jeszcze warto nadmienić, skoro tu jesteśmy, że widzimy tu zabudowania fabryki Avia.
Dawaj.
To jest nowa hala oddana
A, no, tu
Niedawno. To jest fabryka, która istnieje od samego początku XX wieku. Ona przed wojną produkowała między innymi silniki lotnicze, czy na przykład części do samolotów PZL Łoś, tych naszych słynnych bombowców, a teraz produkuje obrabiarki precyzyjne i sprzedaje je na eksport.
No co ty? Aha.
Także to jest jedyny taki duży praski zakład, który jest tak stary i który przetrwał.
Aha.
Było takie zdjęcie dwojga ludzi obejmujących się, siedzących przy torach, a obok nich tabliczka strzeż się pociągu.
Aha.
Wiadomo, że nie wolno dotykać przewodów, bo wiszą na wysokości 5 metrów i grozi śmierć.
A. To nie dotykamy. Nie, to nie wchodzę ci na barana.
Nie.
Może nie będziemy próbować.
Nie, bo... No lepiej nie, bo to... Tak.
No a ten pociąg to jedzie wolniej od mojego roweru.
No może nie chce nas przejechać na przykład.
Może tak. Jedzie, jedzie. Mamy fajne ujęcie. O, popatrz, z tego kąta lepiej wyglądamy. Pomachamy. To jest część nielegalna. Czy następna część będzie legalna?
No bardziej.
Bardziej.
Tak.
A w jakim stopniu będzie tam jeszcze ten element nielegalności?
Nie, no nielegalności to już chyba nie będzie, bo to...
Chyba że ukradniemy coś, nie?
Chyba że coś ukradniemy. No możemy przejść przez ulicę w niedozwolonym miejscu, żeby...
A.
Wrzesień 2018 roku.
Aha.
Wyglądam przez okno, widzę jakaś ekipa filmowa, myślę, a może to jakiś dziwny serial, a tu nagle widzę Smarzowskiego, tak? Byłem statystą w Klerze. To straszna praca, to koszmarna bycie statystą. Natomiast u Smarzowskiego no, chciałem zobaczyć po prostu, jak to jest.
No tak.
I tam dużo, dużo więcej było nakręconych jakichś pobocznych postaci, jakichś improwizowanych dialogów, różnych rzeczy, niż weszło do filmu.
Mogłeś mieć swoją główną rolę, ale cię wycięli.
Tak, miałem grać główną rolę też w Titanicu wcześniej, a potem w Klerze, no ale wycięli.
A. Taki los.
Niestety. Wzięli tego Ronaldo DiCaprio, czy jak mu tam. Ale to wytniesz.
<laughs>
Tutaj tak zwana choinka wielosezonowa, z której niestety te płyty CD i butelki opadają, już prawie ich nie widać.
Aha. Jak to tutaj jest?
Oj. Wcale. Nie, tam jeszcze są puszki.
No co ty?
Kiedyś całe to drzewo było tak wspaniale obwieszone. Cyganie, którzy tu mieszkali, wykonali taką właśnie choinkę wielosezonową.
No co ty? I taki performance był.
Tak, ale potem była tu afera, zadyma i wyprowadzili się w inne miejsce ci cyganie.
Aha.
Eksmitowali ich po prostu.
A.
Natomiast została po nich właśnie taka wspaniała instalacja. Kiedyś jeszcze były płyty kompaktowe, też bardzo licznie wiszące.
To wspaniała bazylika przy ulicy Kawęczyńskiej. Budowano ją 90 lat etapami, tak jak przystało na potężny, spektakularny kościół. I ona ma to do siebie, ta bazylika, że nie znają jej warszawiacy. Jak tutaj trafiają, to się dziwią, że taki wielki, wspaniały kościół w takim miejscu. Nawet ci, którzy bywają na Ząbkowskiej, gdzieś na Targowej, na Stalowej, jednak najczęściej na takie dalekie szmulki się nie zapuszczają.
Bo to koniec świata.
Bo dla nich to jak koniec świata. I też z tego względu ta bazylika, podobnie jak jej otoczenie, gra w filmach różne miejsca małomiasteczkowe, prowincjonalne. W filmie Skrzydlate Świnie o kibicach piłkarskich na przykład ta bazylika gra takie miejsce. Grała też właśnie w filmie To ja złodziej. Despero z Pitbulla brał tutaj ślub z Dżemą. Tam nie jest dopowiedziane, czy to Warszawa, ale tak jest zasugerowane, że to jest gdzieś jednak na peryferiach, a nie w wielkim mieście. Czy na przykład w filmie Pręgi, jeszcze inne tytuły by się znalazły. Także to jest bardzo ważne w Szmulkach, że tutaj jest taki małomiasteczkowy klimat.
Ta bazylika mi przypomina rzymskie wzory. To jest klasyczna rzymska bazylika.
Tak, jej fasada jest wzorowana na bazylice Świętego Pawła Apostoła za murami. Nawet według pierwszego projektu Łukasza Wolskiego, bo ją kilku różnych architektów budowało, miała mieć takie małe kolumnady z boku nawiązujące do atrium, takiego jak to w budynkach z okresu wczesnochrześcijańskiego. Bazylika jest zlepkiem różnych projektów. Dalej budował ją Hugo Kudera, również Andrzej Boni, Stanisław Marzyński, a wreszcie wieżę według jeszcze innego projektu zaprojektował Arseniusz Romanowicz, znany warszawiakom z dworców kolejowych. Ta wieża dzięki Bogu została
Ale z których dworców? Wileńskiej?
nie z dworców tych na linii średnicowej.
Aha.
Dworzec Stadion, dworzec Warszawa Ochota, dworzec Centralny.
To czyli już współczesne bardziej.
No tak, no bo ta wieża jest z 99.
Czyli o którym roku mówimy?
Dzięki Bogu ona została na nowo otynkowana parę lat temu, bo wcześniej miała taki majtkowy kolor, taki stabilo boss, strasznie taki jaskrawy, a teraz ma bardziej stonowany, taki nawiązujący do reszty elewacji.
Kto jej to zrobił, ten kolor?
Tak.
Pasteloza, tak zwana choroba polskiej architektury lat 90.
Aha. Ikeowskie trendy.
No nie wiem, czy ikeowskie. Myślę, że bardziej takie wbrew temu, tej szarości, która była za komuny.
Powiedz mi, kto tam zrobił, kto jest autorem mozaik?
Jan Molga zrobił tę mozaikę, która jest w absydzie. No i ona też nawiązuje do takich starożytnych wzorców, tak jak w kościele Hagia Sofia jest mozaika, gdzie siedzi Matka Boska na tronie, a Justynian Wielki i Konstantyn Wielki klęczą i podają jej makietę tegoż kościoła.
Słynna mozaika, tak.
Natomiast tutaj siedzi Chrystus i zawsze wierna Polska i Matka Kościół u jego stóp, więc też to jest takie nawiązanie.
Mhm.
To, że Polska i że Kościół, to ma związek z tym, że to było zrobione wkrótce po odzyskaniu niepodległości, wygraniu wojny z bolszewikami. Tak jak Kościół na przykład na Kamionku jest wotum za zwycięstwo w wojnie z bolszewikami, no to ta mozaika nawiązuje do tego, że blisko Chrystusa jesteśmy, kiedy Polska jest niepodległa i kiedy Kościół w tej Polsce kwitnie.
Aha.
Taki jest przekaz.
I jeszcze kolumny.
A no i kolumny są też ważne, tam w tej nawie głównej są kolumny, które miały znaleźć...
Aha. Z wyprzedaży są.
Tak, są z garażowej. Wiadomo, że na zachodzie nawet jak się wyjdzie na śmietnik, to można znaleźć takie rzeczy, jakie u nas
No tak. Maszyna do szycia kolumny. No.
za ciężkie pieniądze kupujemy w drogim sklepie.
Tak.
I podobnie były z tymi kolumnami, które się okazały no, kilkanaście centymetrów za krótkie na potrzeby tego kościoła świętego Pawła Apostoła w Rzymie. I ponieważ takie się okazały, to zakupiła je Maria Radziwiłłowa, fundatorka tego kościoła, od imienia której męża Michała Radziwiłła pochodzi nazwa tej części Szmulowizny Michałów.
Aha.
Zakupiła te kolumny i one w czasie I wojny światowej w tej wielkiej zawierusze przyjechały tutaj do Warszawy i udało się tak ten kościół
Udało się. DHL-em. Nie będziemy reklamować DHL.
oddać jeszcze w czasie I wojny w stanie surowym.
Przyjechali, nie było odbiorcy i to tak postały, postały, wzięli do centrali. Kurier nie zadzwonił.
Dokładnie, dokładnie tak.
Ale dotarły. I dopasowano wzrost kościoła do 16 cm na tych kolumn.
Tak, to dokładnie tak jak z naszą narracją.
Da się.
Ja zawsze jak oprowadzam, to się boję, że będzie albo za bardzo luzacko, że odpłynę w jakieś tutaj, zacznę opowiadać, nie wiem, że przysnąłem na przystanku czy coś takiego. No już przesadzam, żartuję z tym przysypianiem.
No nie, bo nie przesypiasz tak.
Albo że się zamieni w wykład terenowy. Także mam nadzieję, że te proporcje są zdrowe i że nie wygłupiam się za bardzo.
To się wytnie. To się wytnie.
Jakby, żeby nie było, to mój rower tam, o, z przodu. Jak ci się jeździ na moim bambusie?
Bardzo fajnie, wygodnie.
Genialny jest, nie?
Tak, no jest, ma bardzo te przerzutki tak się błyskawicznie zmieniają, to jest fajne.
No. Jesteśmy na miejscu, co to jest?
Więc to jest miejsce, w którym skupia się jak w soczewce cała magia ulicy Kawęczyńskiej. No bo na Kawęczyńskiej mamy klimaty bardzo takie małomiasteczkowe.
Aha.
Zobaczymy drewniany budynek, jeden z dwóch zachowanych na Pradze. Mamy tu różne kamienice, zielone place niezabudowane, miejsca, gdzie na podwórzach pranie suszy się na sznurach rozpiętych pomiędzy drzewami. Także cały małomiasteczkowy klimat szmulkowsko-praski tutaj jest silnie obecny. Kawęczyńska jest taka, gdzie mało samochodów jeździ, mało chodzi ludzi. Wszystko to jest takie uspokojone i powolne. A jednocześnie są tutaj jednak budynki o ponadlokalnym znaczeniu, takie jak wspaniała bazylika, którą widzieliśmy, takie jak zajezdnia tramwajowa, wyższa szkoła menedżerska w dawnej fabryce obudów do telewizorów, szkoła muzyczna, szkoła podstawowa, kamienice całkiem okazałe. Także jest tu takie dziwne połączenie wręcz wielkomiejskości, można powiedzieć, z małomiasteczkowością. I całe to połączenie wspaniale skupia się w tym przystanku.
Co z tym przystankiem?
Ten przystanek ma ławkę swoją, na której zasiadamy.
Ławkę ma.
To jest ławka miejska, taka socrealistyczna, jakie możemy znaleźć tak, w bardzo wielu miejscach w Warszawie.
Tak, taki klasyk. Aha.
Ale na tej ławce, tak jak teraz sobie siedzimy, moglibyśmy z niej skorzystać dwojako.
No dawaj.
Mianowicie albo wsiąść w tramwaj, siódemka i trzynastka, które jadą do śródmieścia Warszawy, więc możemy łatwo się tam dostać i pojechać na przykład do pracy, czy w jakimś innym celu tam.
Aha. No, coś tam można by porobić.
Albo na tej ławce posiedzieć dłużej, pójść do sklepu Szyneczka, który jest bardzo wspaniałym sklepem. Polecam zakupy w Szyneczce, czy w Pelcowiźnie na Radzy Miejskiej i na Ząbkowskiej.
To za nami.
Bardzo wspaniałe sklepy, gdzie można porozmawiać z ludźmi. Więc moglibyśmy pójść do tej Szyneczki, zakupić sobie oranżadę, czy co tam lubimy wypić i dalej siedzieć
O, i wypijemy tutaj na tej ławce. Aha.
na tej ławce, prawda?
<laughs>
Także ta ławka i ten przystanek, właśnie one łączą te dwa światy. Ludzie, którzy tylko siedzą na ławce i ci, którzy jadą robić wielką karierę do Warszawy. Jakby i to, i to mamy na Kawęczyńskiej, co widać gołym okiem i tworzy tę surrealistyczną atmosferę, którą tak uwielbiam.
Czujesz wykupiona orężada?
Niestety nie można mieć wszystkiego, ale jak się ma muszyniankę, to można sobie wyobrazić, że ma się oranżadę.
Nie można.
To jest najstarsza, najdłużej istniejąca, najstarsza galeria na Pradze, która nazywa się Szuflada. Od początku 80. lat tutaj istnieje. Można tu kupić różne niesamowite wyroby ceramiczne pani Elżbiety Zawadzkiej, która to prowadzi. Również różne dość ekstrawaganckie i staromodne ubrania damskie, kapelusze i inne cuda oraz mnóstwo różnych, często bardzo dziwnych, samym swoim istnieniem zaskakujących nas przedmiotów. A oprócz tego, że jest to właśnie galeria i sklep z ubraniami i rzeczami, jest to również kawiarnia. Można napić się tu kawy czy gorącej czekolady.
Dzień dobry, Elżbieta Zawadzka, Szuflada.
Szuflada. Szuflada, tak jak widzicie tam wyżej na szyldzie. Skąd pomysł na stworzenie takiego magicznego miejsca?
Zawsze marzyłam o takim miejscu. Byliśmy bardzo młodzi z mężem i postanowiliśmy otworzyć galerię. Pierwsza prywatna galeria, która powstała na Pradze, to właśnie my. Wszyscy byli bardzo zdziwieni, że odważyliśmy się na taki krok, gdzie w ogóle są bardzo nietypowe rzeczy.
Bardzo nietypowe, to za chwilę.
Tak, no ale to nasza pracownia, sami projektujemy, sami wykonujemy, sama projektuję biżuterię, tak mąż bardzo mnie wspomaga.
Czyli pani z mężem, aha,
Co prawda teraz są takie czasy, że niestety no, jeszcze musiał wziąć dodatkową pracę, żebyśmy podołali. No tak jest niestety.
ale galerię cały czas będą Państwo prowadzić.
Galeria jest czynna, tak, tak jest.
I trzeba tutaj pić kawę, żeby to mogło wszystko się kręcić i nie tylko pić kawę, warto sobie obejrzeć biżuterię, ceramikę.
Tak, tak, zapraszam, tak.
Ceramikę też Pani robi.
Tak, ceramika, biżuteria, wszystkie aranżacje, dekoracje, no to wszystko jest nasze. Tak. Wiele realizacji filmowych u nas było, więc kręcili Państwo Komasowie, kręcił Piotr Łazarkiewicz. No, trudno by mi było nawet wymienić, ile rzeczy się działo tutaj w naszej szufladzie. Także jesteśmy bardzo zadowoleni i docenieni.
Jest to magiczne miejsce, naprawdę.
Tak.
A proszę mi jeszcze powiedzieć, skąd Pani bierze te niesamowite, takie malutkie jakieś figureczki, te lalki?
No lalki to jest moje dzieciństwo. Zbieramy takie lalki, ale też były takie wypadki, że potrafiliśmy na schodkach naszej szuflady znaleźć lalkę, która na nas czekała od kogoś bardzo anonimowego, który wiedział, że zbieramy takie rzeczy. Również stare serwetki i nikt się nie przyznał.
I nigdy się nie przyznał.
To bardzo miłe, dziękujemy zawsze przy okazji, jak możemy.
Jest okazja.
Tak, no właśnie.
To kończymy na tym wspaniałym miejscu. O, masz tutaj aureolę. Super się prezentujesz. <laughs> Dzięki wielkie za oprowadzenie, za pokazanie swojej Pragi.
Dzięki, było mi bardzo miło w nastroju takim sobotnio, poranno, poimprezowym.
Nie bardzo.
Mam nadzieję, że nie mówiłem w sposób niepoczytalny i że...
Tak. Nie, absolutnie.
Bo mi było fajnie.
Jesteś święty, naprawdę. Jesteś święty, wytrzymałeś tę wycieczkę. Powiedz mi, jak ciebie znaleźć.
Przez fanpage'a albo stronę Praskiej Ferajny, łatwo to wygooglać, wpisać PraskaFerajna, będzie strona PraskaFerajna w FPL, wszystko tam jest napisane i fanpage, który znajdziemy na fejsie pod tym samym hasłem.
Koniecznie.
Można przyjść na nasze spacery, które są w weekendy, w tygodniu, albo nas wynająć na oprowadzenie, jakie chcemy.
Takie jak na przykład dzisiaj. Także chcecie, żeby Karol opowiedział Wam więcej o Pradze, a może długo, długo opowiadać, bo jeszcze są tu różne, różne wątki, nie, Karol?
Albo inne. No, można by tu wycieczkę, miesiąc na szmulkach i można je mniej więcej poznać.
Oj, można ile czasu? Miesiąc czasu spędzić?
No przesadzam, ale tydzień to na pewno.
Ale coś koło. Także zapraszamy, kontaktujcie się z Karolem, kontaktujcie się ze mną, wpisujcie w komentarze, lubcie nas, uśmiechajcie się do nas. <laughs> Jako i my czynimy. Na razie.
Cześć, przepraszam.
O, cześć!
Ale okropny człowiek ze mnie, wiesz, to straszna biba była wczoraj po prostu, wiesz, i ledwo mi się udało, cześć, zmartwychwstać.
Spoko. Nie jest źle. Cześć. No. Spoko.
Bo tam słychać, co ja mówię pewnie, tak?
Ale to się wszystko wytnie.
Nisko masz siodełko też.
Tak, no bo jestem mała, nie? A nisko, że nisko, no nisko, bo mała jestem.